Anna Więckiewicz, witajcie w kolejnym serwisie informacyjnym, wydanie wakacyjne. Dziś w odcinku między innymi korowód z Kociewia na jarmarku dominikańskim, wyprawka czytelnicza dla dzieci, głosowanie na budżet obywatelski oraz oferta spędzenia wolnego czasu w naszym mieście. Podczas jarmarku dominikańskiego ulice Gdańska wypełniają tłumy ludzi. Nie zabrakło tam również nas. Korowód ze Starogardu Gdańskiego przeszedł piątego sierpnia przez gdańską Starówkę.
Sławione przez wieki, w poezji i śpiewie, nie ma w całym świecie piękniejszej krainy.
Od dwóch lat Miejska Biblioteka Publiczna uczestniczy w projekcie Mała Książka Wielki Człowiek. Każde dziecko w wieku od trzech do sześciu lat posiadające własną kartę biblioteczną otrzymuje wyprawkę czytelniczą. Więcej informacji na stronie wielki myślnik człowiek kropka p l. Przypominamy, że rozpoczął się nabór projektów do ósmej edycji Starogardzkiego Budżetu Obywatelskiego i mieszkańcy Starogardu Gdańskiego mogą składać projekty, które zmienią nasze miasto. Pula pieniędzy pozostała niezmienna. Będzie można wnioskować o blisko milion złotych z podziałem na projekty inwestycyjne oraz projekty inwestycyjne instytucjonalne.
Budżet Obywatelski dwa tysiące dwudziesty trzeci w Starogardzie Gdańskim. To już ósma edycja, w której do dyspozycji mieszkańców jest blisko milion złotych. Od trzynastego czerwca do dwunastego sierpnia możecie zgłaszać swoje projekty inwestycyjne na stronie internetowej b o kropka starogard kropka p l lub w biurze podawczym Urzędu Miasta. Głosowanie na projekty trwać będzie od dwudziestego szóstego września do czternastego października, a który projekt zwycięży, dowiemy się siedemnastego października. Liczę na Wasze zaangażowanie i pomysły na zmianę swojej okolicy.
W drugiej części odcinka rytmiczne brzmienia na scenie letniej S C K oraz wodna rozrywka na Piekiełkach. Dobrej muzyki posłuchać będziecie mogli czternastego sierpnia w Parku Nowe Oblicze. O godzinie dziewiętnastej rozkołysze Was zespół The Goodfellas, a o dwudziestej Szare Miraże i zespół Będzie Padać przypomną utwory legendarnego zespołu Maanam. Wakacje w pełni. Serdecznie zapraszamy do korzystania z letnich basenów miejskich. Wodne atrakcje i miłe spędzenie wolnego czasu gwarantowane. Baseny czynne są codziennie w sezonie letnim w godzinach jedenasta dziewiętnasta, a zakupiony bilet jest całodniowy.
Serdecznie zapraszamy Państwa do skorzystania z oferty letnich basenów miejskich. Nasz obiekt to nowoczesny kompleks basenów z infrastrukturą sportowo-rekreacyjną. Gwarantujemy wiele atrakcji i miłe spędzenie wolnego czasu. Wszystkie atrakcje na terenie basenów są w cenie biletu wstępu, czyli splash park, sauna, leżaki oraz możliwość skorzystania z boiska do siatkówki plażowej. Ośrodek Sportu i Rekreacji zaprasza wszystkich Państwa, a szczególnie seniorów, dziesiątego sierpnia na spotkanie pod żaglami oraz siedemnastego sierpnia na Hawaii Party. To wydarzenie jest dla dzieci. Serdecznie zapraszamy.
Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.